Pierwsze nabory w ramach nowej perspektywy unijnej dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty okazały się niezwykle korzystne dla naszej gminy. Zgłosiliśmy kilka projektów, które uzyskały dofinansowanie, z czego bardzo się cieszymy. Jest to kwota blisko trzech milionów złotych. Są to środki przede wszystkim na informatyzację urzędu, modernizację Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, wykonanie robót wykończeniowych, budowlanych, adaptacyjnych na hali sportowej przy ulicy Wolności, przy szkole podstawowej na Nowym Zagórzu, jak również pozyskaliśmy środki na adaptację byłego budynku dworca P K P w miejscowości Mokre na mieszkania socjalne.
Jedyne udogodnienie, które mieliśmy do tej pory, to domofon, dzięki któremu osoby niepełnosprawne, jeżeli nie mogły pokonać, nie mogły przyjść do ośrodka pomocy społecznej, mogły zadzwonić i pracownik schodził właśnie tutaj i tutaj była sprawa załatwiana. Więc żadne to warunki.
Gmina Zagórz pozyskała środki na dofinansowanie projektu pod nazwą Zwiększenie dostępności usług dla osób wyklu- zagrożonych wykluczeniem społecznym poprzez przebudowę budynku M O P S w Zagórzu. Wartość ogólna projektu to ponad milion siedemset tysięcy złotych, z czego dofinansowanie ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego wyniosła ponad milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W ramach projektu przewidziane są działania między innymi z zakresu poprawy efektywności energetycznej budynku, między innymi budowa instalacji fotowoltaicznej, modernizacja instalacji C O oraz remont dachu. Oprócz tego budynek zostanie dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych poprzez przebudowę windy wewnętrznej, a także dostosowanie sanitariatów. W ramach projektu powstanie również klub samopomocy, gdzie realizowane będą zajęcia dla osób zagrożonych wykluczeniem społecznym.